Cześć Wam, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przemapować silniki. A przy okazji tego, że sam potrzebuję to zrobić, to i Wy może czegoś się nauczycie. No ja potrzebuję to zrobić, dlatego że mój flight controller przyszedł od producenta niezdolny do lotu. Ścieżka sygnałowa od pierwszego silnika nie doprowadza sygnału do flight controllera, więc muszę przemapować po prostu silnik pierwszy na inny i zobaczycie, jak to wygląda z bliska. Może Wam się przyda, może nie. Mam nadzieję, że nigdy Wam się to nie będzie musiało przydać, ale są takie sytuacje, gdzie możliwie, możliwe, że mm, oderwiecie na przykład sobie takiego pada od silnika i podczas lutowania Wam się to zepsuje i będziecie potrzebować zrobić to, co ja. Ta moja gadzina tu przyszła. Dobra. E, zobaczmy, jak to wygląda z bliska. No dobra, zobaczcie. Odpalamy Betaflight na samym początku. Już istnieje nowsza wersja, ale ja Wam jeszcze pokażę na tej starszej. To jest dosłownie kilka dni temu wyszła nowsza, nie chce mi się tego ściągać w tej chwili, ale jeśli możecie zobaczyć, to e, zobaczcie. E, tutaj tak naprawdę nie wiemy, na samym początku, gdy podłączamy boarda, e, Betaflight nie wie, jakiego boarda używamy. I będzie coś takiego. I jak to sprawdzić, jakiego firmware'u używa wasz board? Możecie kupować różne dziwne boardy i nie zawsze one będą nazwą pasowały do tego, co one tak naprawdę mają już na sobie. I jak to sprawdzić? To musicie najpierw wejść bez upgrade'ów żadnych, wejdźcie sobie na Betaflight i tutaj w komendzie poleceń wpiszcie sobie wersja, czyli ver version po angielsku. No i dobra. I tutaj u mnie to wyskoczyło, że moja wersja oprogramowania to jest Matek czterysta F czterysta pięć, wersja cztery kropka jeden kropka jeden. To jest najnowsza wersja oprogramowania. No i co teraz? Jeśli macie innego boarda, no to już wiecie, że musicie szukać po prostu takiej nazwy tutaj w naszym firmware'ze, downloaderze do firmware'ów. Czyli wchodzicie sobie, szukacie waszego, w moim przypadku jest to właśnie Matek. Zaraz zobaczymy, jest ten Matek F czterysta pięć, jest firmware. Wybieracie sobie firmware z całej listy. No, przeważnie mówią, żeby po prostu te najnowsze firmware'y brać. No i ja tak zrobiłem. No i co? I teraz mam problem, bo muszę przemapować silnik.
Poprzednio działał, teraz nie działa. Ja już tego mapować prze, tego firmware'u z powrotem nie będę ładował, bo już go mam. Więc co robię dalej? Żeby Wam zaprezentować, żeby Wam zaprezentować, jak to wszystko działa i jak ja to wyhaczyłem, co jest źle, to muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Muszę sobie
Engines armed. Engine disabled.
zrobić taką rzecz, żeby Wam to pokazać. Pre-arm.
Activated.
Dobra. Mój pre-arm save. Na razie więcej rzeczy nie, nie, nie potrzebuję. Potrzebuję Wam tylko pokazać, jak to działa z tymi silnikami, co jest grane. Dobra, robimy save. EEPROM saved. Dobra, disconnect. No i mamy naszego drona, delikwenta. I podejrzewam, że on, jak widzicie, jeden silnik w ogóle się nie obraca.
Activated. Engines armed.
No i tu mamy właśnie, tutaj jest pogrzebany nasz pies.
Engine disabled.
No i co robimy w takim wypadku?
Telemetry lost.
Zobaczcie, ja powinienem mieć tutaj ten kabel sygnałowy od E S C podprowadzony do jedynki. Ja wiem, że ta jedynka moja nie działa. Tu jest pad sygnałowy od jedynki. Ja wiem, że ona nie działa, po prostu podpiąłem się pod piątkę. No i co dalej robimy w tym temacie? Podpinamy go pod e, Betaflight.
Telemetry recovered.
No i co? Robimy connect. Otwieramy C L I jeszcze raz i wpisujemy komendę resource. Dobra. Ciach. I teraz tak, resource motor numer jeden to jest u nas C, u mnie C zero sześć. I ja sobie to zapiszę. Ja sobie to zapiszę. C zero sześć, C zero sześć. A chcę, żeby sygnał z, piąt-, z motoru piątego zamienić z motorem pierwszym. Czyli muszę C zero sześć zamienić. C zero sześć zamieniamy na pięć, A piętnaście. A piętnaście w moim przypadku. Zobaczcie, tutaj to jest A piętnaście. To jest to. No i dobra. I co robimy? Wpisujemy komendę resource motor jeden none. I jak widzicie, już tutaj zwolniło się miejsce na tym motorze pierwszym i wpisujemy kolejną komendę resource motor pierwszy i wpisujemy to nasze A piętnaście, które chcemy obsługiwać. Albo może z dużej litery zrobimy, żeby było wiadomo. A piętnaście, Enter. I teraz motor five is disabled. No i o to nam chodziło. Tutaj piątka ma być wyłączona, a mapa z jedynki, czyli ścieżka z jedynki ma być zastąpiona tą ścieżką piątą. Wpisujemy save i jest. I teraz podpinamy z powrotem, podpinamy z powrotem drona. Odpalamy radio i sprawdzamy, czy teraz działa. Sorry, wiem, że pewnie było, było bardzo głośno.
Engine disabled.
I zobaczymy.
Activated. Engines armed.
No i wszystko śmiga.
Engine disabled.
No i o to chodzi, panowie i panie. No i jak widzicie, sprawa była dość szybka, prosta. E, niestety ja tak będę musiał robić za każdym razem, kiedy będę zmieniał um, oprogramowanie na Flight Controllerze. No niestety muszę. Nie będę kupował nowego Flight Controllera. Ten jest sprawny, po prostu będę musiał o tym pamiętać za każdym razem, jak będę update'ował system. Mam nadzieję, że nikomu to nie będzie potrzebne do, do niczego, a jak będzie, to skorzystacie właśnie z tej wiedzy i zapraszam do kolejnych odcinków, jeżeli się podobało. Oczywiście łapka w górę, suba i tyle w temacie na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!